Społeczna Rada Sportu działająca przy burmistrzu Łukowa stała się forum dyskusji nad dwiema propozycjami inwestycji, które radni zgłosili do budżetu na 2022 rok. Te propozycje to budowa krytego boiska ze sztuczną nawierzchnią oraz budowa hali widowiskowo-sportowej. Zapraszamy teraz Państwa do obejrzenia fragmentów dyskusji, w której wzięli udział radni oraz trenerzy z różnych łukowskich klubów sportowych.
To, co my w tej chwili chcemy zaproponować radnym i państwu, powstanie wielofunkcyjnej hali sportowo-widowiskowej, nazwa Łukowia, z zapleczem treningowym, wielodyscyplinarnym oraz administracyjno-technicznym. Nie mamy w Łukowie hali widowiskowo-sportowej. Niestety bardzo często zajmujemy halę w szkole numer 1, zajmujemy halę w szkole numer 2. Mówicie Państwo, że chcemy boisko piłki nożnej. Tak, temat ten bardzo mocno preferuje kolega Wereszczyński. Boisko pełnowymiarowe, sztuczna nawierzchnia, balon. No dobrze, a ja zapytam w ten sposób, a gdzie się podzieją zawodnicy pana Zenona Pawlikowskiego, sporty walki? Gdzie się podzieją zawodnicy kolegi mego byłego ucznia Pawła Głowackiego? Tam są dziesiątki młodych ludzi, którzy autentycznie ćwiczą. Ja rozumiem, że można nie lubić kolegi Dołęgi, ale największe efekty ma w podnoszeniu ciężaru właśnie kolega Robert Dołęga w tym momencie. Ja nie mówię, że jestem przeciwnikiem powstania, czy my, jako tutaj Przymierze, jesteśmy przeciwnikiem powstania boiska piłkarskiego o nawierzchni sztucznej, tak zwanego balonu. Tak, jesteśmy też za tym. Tylko proszę Państwa, to jest koszt rzędu 10-12 milionów złotych. Nie oszukujmy się, to nie jest pstryknięcie, burmistrz powie, burmistrzu, daj kasę, my to zrobimy. Ten kompleks, o który my zabiegamy jako Przymierze i sądzę, że jako PiS też, to jest inwestycja na kilka lat. W naszej koncepcji to była tak, ja to wiem, to nie wiem, to będzie mało widoczne, to jest między ulicą Parkową a Krzną. Ta koncepcja ma powstać w tym miejscu. Oczywiście to już jest czasami nieaktualne, bo rozbiło się wszystko, znaczy pracę skończyliśmy w listopadzie, ale rozbiło się również o to, że to jest teren zalewowy. I mogą być problemy z budową czegoś stałego na terenie zalewowym. To miałoby ogromne pole do popisu, bo miałby pan burmistrz, żeby potrafił załatwić, tak mówiąc kolokwialnie w tym miejscu, żeby nadzór budowlany, władze zgodziły się na budowanie obiektu na terenie zalewowym, czyli między ulicą Parkową a Krzną w tym momencie. Nie wiem, czy państwo to sobie wyobrażacie w tym miejscu. Wstępnie ten cały kompleks Między 20 a 25 milionów to było w roku 2015. Teraz nie wiem, mówię szczerze.
Hala hali nie jest równa. Chodzi o to przede wszystkim tak, jakie będą gabaryty, jakie będą gabaryty pomieszczeń dla tych dyscyplin, które zostały przez Pana wymienione, czy one będą spełniały po prostu oczekiwania tych grup, które teraz trenują, czy tam się pomieści siłownia Roberta, czy akurat będzie zainteresowany Paweł, żeby w takim miejscu trenować, przenieść się. Czy bierzemy też pod uwagę jakieś pomieszczenia właśnie dla tej działalności takiej kulturalnej, na przykład dla tańca chociażby nawet, bo taka sala też by się, myślę, że przydała.
Hala pełnowymiarowa, 40 na 60, panie przewodniczący. Tak przynajmniej było podane. Z zapleczem treningowo-widowiskowym, garderoby, odnowa biologiczna, sala do squasha, szatnie, sala do fitness, siłownia z lustrami. Hala z boiskami pełnowymiarowymi, 40 na 20 płyta, z przestrzenią wokółboiskową z trybunami. I tam zaplecze szatniowe, odnowa biologiczna, to to samo, co mówiłem wyżej. Sala fitness, sala konferencyjna, squash, siłownia, miejsca siedzące 999, to już mówiłem na początku, sale treningowe na przykład do sportu walki, mówię na przykład, mała gastronomia i powiązanie terenów położonych na bulwarze z bieżnią na stadionie.
Ja składałem wniosek do budżetu miasta o pobudowanie boiska sztucznego ze sztuczną nawierzchnią pełnowymiarowego z balonem i z zapleczem sanitarnym. Od początku kadencji staram się pozyskać większość w Radzie na tą inwestycję, gdyż uważam, że jest bardzo konieczna ta inwestycja. To, co powiedział kolega Ryszard, że przychodzą imprezy jakieś kulturalne, w której trzeba korzystać z hali numer 1 czy z hali numer 2, to jest problem, bo wtedy są różne zajęcia sportowe. I właśnie takie boisko ze sztuczną nawierzchnią w okresie zimowym odciążyłoby halę, czy jedną, czy drugą, dałoby możliwości dla innych sekcji na wejście na taką halę. W tym momencie grupa prawie 300 czy 400 zawodników mogłaby wejść na boisko ze sztuczną nawierzchnią w okresie zimowym i nie korzystałoby z hal sportowych przy szkole podstawowej numer 1, 2, 3, 4, czy przy zespole szkół numer 2, czy przy zespole szkół numer 1.
Byłoby wtedy miejsce na inne dyscypliny sportu. Dzieci w liczbie około 300-400, które trenują w klubach Orlęta Łuków czy Amplus, będą mogły korzystać na co dzień z tych obiektów. Nie będziemy się cisnąć w zimę na halach. Koszty utrzymania takich obiektów, jeśli chodzi o okres zimowy, orientowałem się w różnych miejscowościach, jest to koszt około 5000, jest to cena zużycia prądu, oczywiście wypełnienia granulatum czy przeczesania tej nawierzchni. W okresie letnim koszt jest tylko uzupełnieniem granulatu i koszt jest przeczesaniem nawierzchni, bo tam nie potrzeba ani balonu, ani nie potrzeba też światła. Sztuczne boisko kosztuje około 5 milionów. Z balonem myślę, że około 6-7 milionów byśmy się zamknęli.
Ja nie uważam, że musi być od razu balon. Tak jak tutaj pan Ryszard powiedział, że w koncepcji nie było tego balonu, to było dawno, wiadomo, czasy się zmieniają, prawda? Więc może tak, taka propozycja moja, początkowo powiem. Postawmy sztuczne boisko, które otoczy bieżnia lekkoatletyczna. Do tego dostawmy zaplecze treningowe, nie miejsce, gdzie będą rozgrywane zawody, tylko zaplecze treningowe, czyli miejsce na siłownię, na zapasy, na boks, na karate, jeśli będzie potrzeba, na odnowę biologiczną, na szatnie piłkarskie. Boisko sztuczne z tą bieżnią postawić na Wembleyu, a hale treningowe wrócić do miejsca, gdzie były kiedyś, zostały zburzone 10 lat temu i tam odbudować to, prawda, gdzie będzie kolejnym krokiem do renowacji stadionu, bo nie oszukujmy się, tam renowacji to nie można nazwać tego renowacją, bo tam nie ma co renowacji robić, tylko to trzeba po prostu zburzyć i postawić od nowa, prawda? Tutaj mówiąc o tych halach widowiskowych i o balonach, może rzeczywiście powinniśmy troszkę spuścić tonu, mierzyć trochę mniej, dajmy sobie spokój z tym balonem, dajmy sobie z tą salą, ale zbudujmy zaplecze do trenowania naszej młodzieży. Ale my w sierpniu i we wrześniu miesiąc czasu nie trenowaliśmy na boiskach na Osirze. No, ja mam tutaj zapisane z takiego powodu, że są zalane. Nie ma gdzie trenować. Postawmy w szkolenie. Nie idźmy, bo my nie musimy się pokazywać, bo na razie nie mamy co pokazywać. A jak mamy w tych sekcjach zawodników do pokazania, to im wystarczy w zupełności hala numer 1 i hala numer 2, gdzie do tej pory zawody się odbywały i ja osobiście nigdy nie słyszałem, że się okazało, że jest za mało miejsca na sali, bo tylu przyszło.
Jeśli my byśmy mieli te sztuczne boisko bez balonu, podkreślam, bez balonu, to już odchodzi bardzo dużo terminów w halach łukowskich. My przez całą zimę zajmujemy halę numer 5 od godziny 16 do 21. Przez cały tydzień, przez całą zimę. Dodatkowo dochodzi szkoła numer 1, szkoła numer 2, zespół szkół numer 3 na Warszawskiej, tak? 2, przepraszam. Zespół szkół numer 1 dochodzi Orlik na szkole numer 4, dochodzi Orlik na szkole numer 3, dochodzi Orlik na szkole numer 5 i na Kościuszce, na pierwszym LO. I jeszcze, przepraszam, sala w Medyku. My te wszystkie sale zajmujemy, my piłkarze tylko. Kto będzie płacił za utrzymanie tej hali? Miasto czy stowarzyszenia? Bo też powinniśmy teraz powiedzieć jasno. Nie, to wy stowarzyszenia będziecie płacili za tą halę, bo my teraz płacimy za wejście na halę. My płacimy 40 zł netto za godzinę treningu na hali numer 1 na wszystkich tak naprawdę. Po co nam taka hala, której koszta utrzymania będą kolosalne? Bo ja zrobiłem sobie mały taki research, posprawdzałem. Tutaj, Przemku, te utrzymanie boiska sztucznego to jest 5 tysięcy średnio miesięcznie bez balonu. Sam balon w zimie to jest 60 tysięcy utrzymanie, prawda? Więc troszkę większe koszta są, które tak naprawdę dla klubu takiego jak my, gdzie my wydajemy 40 tysięcy na hale sportowe, to są żadne pieniądze, bo jeszcze na tym można dużo więcej zarobić. W klubie jest dyscyplin sportowych 3 aktualnie, a trenerów zatrudniamy 21. Piłka nożna, boks i zapasy. Nie ma zainteresowania.
Poszły ze strzału.
Nie ma zainteresowania na pozostałe dyscypliny, niestety.
Nie ma?
Nie ma.
Ciężarami nie ma?
Nie u nas w klubie. U Roberta są.
Tylko pan mówi, że pan przerwę, że tutaj kolega dobrze powiedział, że nie dzielić. Całe szczęście, że kolega Pawlikowski nie jest radnym albo kolega, bo jak był radnym, to już by nie było takich ciężarów w tej dyscyplinie. Mnie to dziwi. Człowiek, który robi tyle, bo ja się dziwię, jeździ po tym z młodzieżą i ciężary się likwiduje, bo nie ma chętnych na ciężary.
My mówimy cały czas tutaj o projektach. Bo po pierwsze, o projektach, które możemy równocześnie dwa wrzucić. Tak? I to nikomu nie zaszkodzi, że wrzucimy dwa projekty, które zostaną zrobione za grube tysiące i będą leżeć. Musimy najpierw wyjść od potrzeb poszczególnych dyscyplin. Co tak naprawdę jest potrzebne? Od środowiska piłkarskiego, które zbierało podpisy, wiemy najbardziej to, czego oni potrzebują, żeby nie stać w miejscu.
Potrzebują balona, na to są uwarunkowani, na to są skierowani, bo tego im najbardziej brakuje po to, żeby trenować cały rok. Mamy tutaj różne dyscypliny, powiedzmy 300 piłkarzy, karateków, kickbokserów, podnoszenia ciężarów, zapaśników. Mamy pewnie 500-600 dzieciaków. Tak, łącznie sumując, pewnie gdzieś tak to by było. I pytanie jest takie, czy my nie umiemy ich pomieścić już w halach istniejących, a jeśli nie, to czy nam brakuje miejsc do trenowania, czy miejsca na widowisko?
Myślę, że tutaj przede wszystkim skoncentrujmy się na tych sportach takich, które właśnie mają problemy lokalowe. Ja, jeśli chodzi o mój klub, no nie mogę narzekać, prawda? Mam salę, mam do dyspozycji salę w tych dniach, w których chcę. Może nie jest to sala wymarzona, jakie powinno być dojo japońskie z matą, gdzieś tam worki ułożone i fajnie to wszystko zagospodarowane, z zapleczem pełnym, jeśli chodzi o jakiś gdzieś tam przechowunek tego sprzętu, którego mam bardzo dużo. Natomiast ja nie narzekam. Jest mi dobrze tutaj, gdzie jest. Dzieci przychodzą, rodzice też tak samo przyprowadzają dzieciaczki. Mamy gdzie trenować. Natomiast tutaj myślę, że powinniśmy przede wszystkim podjąć decyzję taką, że budujemy coś dla wszystkich. Tak? Nie budujemy dla piłkarzy, tak jak tu już wcześniej wspomniano, nie budujemy dla karateków, dla kickbokserów czy dla zapaśników. Budujmy to dla naszych mieszkańców, czyli dla osób, które będą korzystały, bo to nie jest budowane, nawet jeżeli ja bym chciał taką salę mieć w tym nowym obiekcie, prawda, to nie jest budowane dla mnie, bo Paweł Głowacki chce mieć taką salę, bo ma dużo dzieci trenujących i on chce i musi mieć. Nie. Budujmy to dla naszych mieszkańców, dlatego że nie ja dla siebie to buduję, tylko budujmy dla nich, dla ich przede wszystkim tego treningu i tego rozwoju. Najlepiej skoncentrować się na tym, żeby podjąć decyzję, czy budujemy boisko, czy budujemy halę. I tutaj przedstawić te swoje argumenty, jeżeli chodzi o kwestie finansowe i o kwestie tutaj merytoryczne, jeżeli chodzi o potrzebność budowania takich obiektów.
Obiekt, który naprawdę byłby świetnym obiektem, a mówimy o hali widowiskowej, to jest hala z zapleczem do treningu. To się nie da, to sam obiekt, sama hala widowiskowo-sportowa, tak jak nazwa mówi, to jest do widowisk, do wielkich imprez. Proszę Państwa, jak ja słyszę, że w Łukowie będziemy organizowali zawody rangi Mistrzostw Świata, to uśmiecham się czasami, a takie wypowiedzi słyszę w mediach. Nie łudźmy się, już uniwersytet w Łukowie budowano i na siłę liceum tam wsadzono, za też duże pieniądze. Wybudowano boisko, z Przemkiem tu wielokrotnie walczyliśmy, jedno boisko trawiaste tutaj za PKS-ami. Okazuje się, prezes mówi, nie da się grać. No jest to skandal, proszę Państwa. Po cholerę pieniądze wydawać na coś, co nie spełnia oczekiwań. Potrzebne jest to boisko ze sztuczną nawierzchnią, z przykryciem. Zastanówmy się, czy da się Przebudować nowe boisko, śmiech, prawda? Ale czy da się dostosować, jeżeli jest to płyta pełnowymiarowa, rozumiem, że jest, Przemku, prawda? Może coś z tym zrobić. To są takie moje spostrzeżenia, no bo już coś jest. A z tą halą to naprawdę trzeba by się zastanowić, bo ja widzę imprezy organizowane w Łukowie, większe, mniejsze, to ciężko jest wypełnić widzami salę w Łoku, salę w Kościuszce, to świecą pustkami. No tutaj niestety, jeżeli chcemy ściągnąć widzów z powiatu, no to oni nie przyjadą komunikacją miejską. No trzeba tych miejsc parkingowych, trzeba przestrzeni. No a i nie łudźmy się, że za 20 milionów zrobimy halę widowiskowo-sportową.
Gdy przyszedłem tutaj, to powiedziałem, mamy super warunki w Łukowie. Popatrzyłem, mówię, jak ja trenowałem, to mieliśmy jedno boisko, które jest w użytku, to za główną płytą górka tak zwana. Mówię, jest boisko za Lidlem, są boiska nowo pobudowane za basenami. No super. To, w jakim stanie są boiska nowe, nowo pobudowane, to są po prostu, to jest skandal, naprawdę. I my zrobiliśmy coś, co tak naprawdę nie służy nikomu, jednocześnie zabiera argument, powiedzmy, w dyskusji o kolejnym boisku dla Orląt, czy tam dla piłki nożnej, a jednocześnie nie jesteśmy w stanie z tego korzystać. Połóżmy sztuczną murawę na jednym boisku pełnowymiarowym, tym za basenami. Tam poprawmy oświetlenie, bo to jest kolejny skandal, jaka jakość tego oświetlenia jest. To lepiej było w ogóle tego nie robić i nie udawać. A z drugiej strony to boisko, które jest od strony PKS-u, czyli to mniejsze boisko, zaorajmy, ja się nie boję tego powiedzieć, zróbmy odwodnienie, posiejmy trawę, rozpiszmy grafik, kto kiedy jak trenuje i trenujemy na sztucznym boisku głównie, szanujemy tą naturalną murawę i nie mamy piłkarze i poprawiamy oświetlenie. I proszę Państwa, piłkarze nie mają nic więcej do powiedzenia.
Dlaczego się nic nie proponuje, żaden sportowiec, piłkarz nie proponuje, żeby zrobić jakiś remont i modernizację tego stadionu? Proszę Państwa, to jest stadion związany z Łukowem. I ludzie, znając sportowców wszystkich, tych takich, co jeszcze żyją, co chodzą i rozmawiając nawet i z Przemkiem Tryboniem tyle lat pracowałem, i z innymi ludźmi, dziwię się. W centrum miasta, proszę Państwa, stadion, jego się powinno jakieś pieniądze włożyć. Myślę, żeby wszyscy radni poparli, zrobić modernizację, zrobić z nim porządek.
Po posiedzeniu rozmawialiśmy z przewodniczącym Rady Sportu Zenonem Pawlikowskim.
Miałem nadzieję, że właśnie w sposób szczegółowy zostaniemy zapoznani z tymi projektami i będziemy mogli sobie wyrobić większy pogląd na ten temat i właśnie Zorientować się, z czym mamy do czynienia, co będziemy tutaj dalej robili, w co będziemy inwestowali w naszym mieście. Osobiście czuję taki niedosyt i na chwilę obecną nie wiem do końca, jak te inwestycje mają wyglądać.
Co Rada Sportu doradzi burmistrzowi? Co powinien wpisać do przyszłorocznego projektu budżetu?
No nie wiem, co doradzi Rada Sportu, ja jestem tylko jednym z członków. Nie mieliśmy spotkania, na którym byśmy wypracowali jakieś stanowisko. Takie spotkanie, jeżeli się odbędzie, no to każdy przedstawi swoje spostrzeżenia i myślę, że tutaj jakaś wypadkowa będzie.
O przebiegu spotkania rozmawialiśmy też z burmistrzem Piotrem Płudowskim.
To spotkanie to było oczywiście wysłuchanie stron. Niestety nie udało mi się uzyskać wszystkich odpowiedzi na wszystkie pytania, które się rodzą gdzieś w głowie. W kolejnym tygodniu spotkam się jeszcze raz z Radą Sportu i zechcę poznać ich opinię na temat tych dwóch propozycji.
Czy na to kolejne spotkanie Rady Sportu zaprosi pan również te osoby, które były dzisiaj?
I już zechcę się spotkać w gronie Rady Sportu i wysłuchać ich opinii na podstawie tego, co dzisiaj zostało tutaj powiedziane przez różne osoby.
A ta propozycja przedstawiona przez prezesa Orląt, mówiąca o tym, że rezygnują z krytego boiska, że wystarczy im boisko ze sztuczną nawierzchnią i plus zaplecze treningowe.
Rozumiem. To jest jakieś rozwiązanie kompromisowe, również kompromisowe pod względem kosztów. Bez wątpienia to rozwiązanie, czyli samo boisko bez tego tak zwanego balona, czyli nakrycia oraz miejsca treningowe dla różnych dyscyplin, to na pewno jest rozwiązanie tańsze aniżeli budowa takiej hali widowiskowo-sportowej wraz z zapleczem.
A co o hali się pan dzisiaj na spotkaniu dowiedział?
W zasadzie niewiele. W zasadzie usłyszałem tylko to, co Państwo radni wiedzieli o hali, która aktualnie buduje się w Rykach. Natomiast to wiedziałem już wcześniej, bo nie jest to jakaś tajemnica. W internecie można treść zamówienia publicznego, która została przez Urząd Miasta w Rykach ogłoszona, to można wszystko przeczytać. Jej wielkość, kubaturę, to jakie sale tam zostały zaprojektowane, a teraz są budowane.
Co pan wpisze do projektu budżetu?
W tym momencie pracujemy nad tym projektem budżetu i jeszcze na to pytanie aktualnie nie odpowiem. Jeszcze temat jest do przemyślenia, przedyskutowania właśnie z Radą Sportu.